Cześć Wam. Kolejna noc nieprzespana i kolejny kurczący się dzień, bo moje koty znowu harcowały całą noc. I tak właściwie, o tutaj chyba za mną jest jeden bohater. O, Puma, Puma. Niegrzeczna Puma, który gania Lusię i próbuje na niej jeździć. Ta Puma moja niedobra. I coraz go wyrzucam, zamykam go w jakimś pomieszczeniu. Później one się biją, kłócą, drapią w drzwi. A później sobie w dzień śpią, a ja się z niczym nie wyrabiam, tak? Cały czas przygotowuję różne szkolenia, różne kursy i mówiąc szczerze, mam pełne ręce roboty do tego stopnia, że nie wyrabiam się w ogóle z innymi rzeczami, więc tak pędzę, ratuje mnie to, że ja po prostu lubię te rzeczy, to jest moja pasja, więc nie odczuwam tego, że to wszystko jest takie czasochłonne, a naprawdę jest to czasochłonne, no ale po prostu tego nie odczuwam. Wiecie, jak się coś lubi, jak kogoś coś kręci, no to po prostu on tego nie odczuwa. Także nie odczuwam tego, przysiadłam tutaj sobie tego lockdownu, no bo siedzę w domu, jesteśmy w domach pozamykani tutaj w Belgii, ale w taki sposób, że właściwie możemy się przemieszczać. Bardziej wydaje mi się, że chodzi to o tą gospodarkę całą, o sklepy. No wiele się dramatów kryje za tymi różnymi decyzjami, więc mnóstwo sklepów pada jak muchy. Ja nieraz idąc, przechodząc się widzę, jak grzyby po deszczu wyrastają takie puste witryny, smutne witryny, gdzie napisane jest wprost, że dany sklep zbankrutował, gdzie napisane jest wprost, że nie udźwignął tych ograniczeń. W ogóle dramaty naprawdę na każdym kroku. Widzę tutaj, jak restauratorzy okoliczni, którzy, bo mieszkam tu od lat, więc widzę, po prostu ciężko pracowali na to, żeby odłożyć pieniądze i zrobić remont życia, można powiedzieć, zmodernizować swoje kuchnie. Jak tutaj na przykład jest taka restauracja hinduska, widziałam, że oni naprawdę bardzo ciężko pracowali, zrobili super nowocześnie, przebudowali cały budynek, zrobili na dachu wielki taras piękny, no i co, teraz świeci pustkami, na szybach są poprzyklejane kartki, że na wynos, no ale wiecie, jak to na wynos ludzie wykupują raz, kupią drugi, trzeci, ale przecież nikt nie będzie codziennie zamawiał jedzenia z restauracji, jednak to było inaczej, kiedy można było pójść tam posiedzieć, zmienić otoczenie. No, ja wracam do mego codziennego dnia, więc teraz, tak jak powiedziałam, pogonię się z Tośkiem, w międzyczasie prasowanie, sprzątanie i tak dalej. Kupa rzeczy leży odłogiem takich administracyjnych, może się tym dzisiaj zajmę, a może i nie. Jutro jadę na zdjęcia, na zlecenie robię filmik reklamowy, więc jutro pojadę na zdjęcia, w piątek pojadę na zdjęcia. No i co? Później już jest sobota, niedziela. No dobrze, że możemy się przemieszczać w tej pandemii. Wczoraj jeszcze w ogóle nagrałam bardzo fajny filmik, jak nasz kotek mały Uszy dla Tośka i właśnie chcę Wam go pokazać. Zobaczcie, jak to <laughs> po prostu sympatycznie wygląda. No taki Tosio to umiał się urządzić, po prostu nawet należąco mu w łóżku uszy myją. No dobra, wobec tego lecę teraz. Na razie trzymajcie się. U nas jest tak rzeźko za oknem, ale słonecznie. Aha, mam jeszcze dzisiaj live. Właściwie mam o 20 zajęcie online i później mam o 21 live. Właściwie to jest taki pierwszy live, taki poważniejszy, powiedziałabym. No nie wiem, czy tam cokolwiek w ogóle przyjdzie, czy będę mówiła tylko do siebie, ale jeśli tak, to fajnie, jeśli nie, no to nie szkodzi. O tak podchodzę do tego, bo zrobię z tego filmik ewentualnie i później wrzucę sobie na mój kanał YouTube, tak żeby tam kto chce mógł do tego sięgnąć może kiedyś, bo to jest ważny temat, sztuka odmawiania, sztuka mówienia nie. Sama się tej sztuki uczyłam przez lata z dobrym skutkiem, jak sądzę. Także mogę podzielić się również z moimi doświadczeniami, a także doświadczeniami znanych ludzi, którzy o tym piszą, mówią.
Chodź tutaj. Tosiek, nie skacz mi. Tosiu. Zawsze wariat. Tak się cieszy.
Tak filmuję z ręki, bo nie chciało mi się brać żadnego tutaj trzymaka, bo się śpieszyłam z tym Tośkiem. Zobaczcie, pogoda u mnie jest wspaniała. Jest tak rzeźko. Ja jestem tak ubrana na cebulkę podwójnie. Mam dwa szaliki. Zaraz Wam zdradzę dlaczego, bo jeden, ten jaśniejszy, to jest szalik, żeby mi nie wiało w szyję. Natomiast ten drugi, tutaj przy samej szyi, to jest właśnie moja maska, mój kaganiec, więc, bo nie wiem, gdzie tu można nosić, a gdzie nie, bo tak dziwnie zostały te ulice tutaj podzielone. Na niektórych można nosić, na niektórych nie i to w ogóle nie wynika z tego, że to są ulice handlowe, bo tutaj mało które są handlowe. Jak widzicie, to spokojna miejscowość. Mało tutaj, proszę zobaczcie, nawet nikogo nie ma na ulicy. Zbliżam się do centrum mojej miejscowości. Widzę, że jest dosyć pusto. Tutaj już jest strefa maseczkowa. Tam jest budynek mego urzędu gminnego. A tutaj od tyłu budynek mojej gminy. Tam w głębi. Jesień już powoli wchodzi w swoją fazę taką smutną. Jest to ta brzydsza strona jesieni.
Słuchajcie, gwoli wyjaśnienia. Ja, zdawałoby się, tak niewiele poświęcam uwagi bieżącym sprawom, ale to po prostu wynika z charakteru mego vloga, z charakteru mego bloga, z charakteru tego, co piszę i prezentuję, z charakteru mojej grupy Zaczarowana Codzienność. Jest to pewna filozofia. Po prostu nie chcę nikogo karmić tą otaczającą nas rzeczywistością, bo jaka ona jest, to każdy z nas wie i tak bardzo dużo ludzi ją komentuje i o niej pisze. Więc to moje miejsce, ta moja misja jest taka, żeby w tej rzeczywistości stwarzać taką przestrzeń, która jednak będzie pełna tej dobrej energii, po prostu dla wytchnienia od tego życia. Więc dlatego tak się dzieje, dlatego przyjęłam taką, a nie inną formułę. Ja wiem, że to jest mniej spektakularne, ja wiem, że granie na emocjach jest bardzo często bardziej ciekawe i takie blogi, vlogi mają ogromną oglądalność, ale dla mnie naprawdę nie o to chodzi. Ja już jestem w takim wieku, że nie zależy mi szczególnie na oglądalności, chociaż oczywiście jest to miłe. Ja po prostu na tym nie zarabiam i to jest po prostu wyraz pewnej mojej takiej misji. No i bardzo dobrze, że każdy z nas ma swoją misję. Twoja nie musi być taka jak moja, być może ty jesteś stworzony do walki wręcz, może jesteś w tym najlepszy. Więc najważniejsze, żeby każdy robił w życiu to, do czego jest stworzony i zbawiał świat na swój własny sposób. Tak? Takimi narzędziami, jakie posiada, takimi talentami, jakimi jest obdarzony, chodź Tosiu, a nie robił na siłę coś, do czego się zwyczajnie nie nadaje. Ja pamiętam, jak kiedyś jedna znajoma mi osoba wzięła się za wojowanie takie dosyć ostre, <laughs> radykalne, polityczne, ale ona się do tego nie nadawała. Są ludzie, którzy świetnie się do tego nadają, są ludzie, którzy poprowadzą innych na barykady, są ludzie, którzy zmienią ten świat, ale są też ludzie tacy i potrzebni są tacy ludzie, którzy zmieniają świat od środka, od wewnątrz, od kuchni, powiedziałabym. Właśnie, a jeszcze dodam, że to, o czym mówiłam, moja filozofia jest taka, a nie inna. I to nie jest dlatego, że jestem infantylną kobietką, która ślini się do życia. Ja po prostu to życie obejmuję świadomie ramionami. Po prostu tak jest i taka jest moja metoda. A wiem, że wielu ludzi znajduje w mojej rzeczywistości chwilę wytchnienia, bo przecież ta rzeczywistość nie jest mi obca. Te problemy nie są mi obce, rozdarcie nie jest mi obce.
Jestem uziemiona w Belgii, moi rodzice są w Polsce. Podzielam los milionów, miliardów ludzi na tym świecie, ale to, co mam, to jest tylko to, co mam w garści, jest dzisiaj, bo ja nawet nie wiem, co może się wydarzyć do końca dzisiejszego dnia. Nie wiem, co może mnie spotkać za rogiem tego domu, tego bloku, gdzie tutaj teraz idę z Tośkiem. Tak więc nie mogę grać na niepewnej przyszłości, a jedynie co mogę, to przemieniać rzeczywistość, którą mam w garści, czyli tą chwilę dokładnie tu i teraz, jakkolwiek to banalnie i oklepanie brzmi. A teraz już dostaję zadyszki, bo Tosiek ciągnie mnie tu w jakąś drugą stronę, więc nie ciągnij mnie, Tosiu, wracamy do domu i bierzemy się za mniej przyjemną stronę naszego życia. Ty wiesz jaką. Jeśli dziś nie nagram więcej, to do zobaczenia wkrótce. Miejcie dobry dzień. I jeszcze pomidory szaleją w moim mini ogródku. Po prostu szaleją. Zrywamy te zielone i one po prostu dojrzewają na oknie. Pumka przypędził. Biorę go troszeczkę na słońce. Zaczepię go w ogródku na smyczy. Uwielbia to. Jeszcze nie chodzi samodzielnie, bo jest za mały. Się boimy, że nam przepadnie albo coś się mu stanie, tak jak Lalusi. Ale zaraz zaczepimy mu smyczkę. O tak, moja puma. Pumcium moje. Pumcium rumcium. I nasze pumcium rumcium tutaj sobie w ogródku spaceruje. W naszym mini ogródku. Oglądam tutaj przez każde okno. Jestem troszeczkę podenerwowana, bo Luśka dzisiaj wyszła pierwszy dzień na dwór i pobiegła od razu w to miejsce, gdzie miała ten wypadek. Później słyszałam, jak biła się z kotami u sąsiadów, tylko był jeden wrzask. Później widziałam ją na łące. Normalnie to tutaj często siedzi w tych krzakach od ulicy właśnie. A ten wypadek to miała dokładnie o tam, gdzie ten czerwony samochód stoi, o tam, gdzie jest ta tablica dom na sprzedaż. I właśnie centralnie naprzeciw tej tablicy wpadła pod samochód, tam jeszcze plama krwi była.